Cześć, witam Was serdecznie na kolejnej recenzji. Dzisiaj będzie liquid firmy Sensation. Pierwszy liquid w tej firmie na naszym kanale. O smaku pitaja. Pitaja jest to smoczy owoc. Jeśli ktoś nie wie, co to jest, odsyłam do Wikipedii, do wujka Google. Kupiłem ten liquid w Ostrołęce, w salonie chyba firmowym Sensation. Po wyjęciu buteleczki możemy zauważyć, że wyrób hanksenowski. Trochę mi się liquid tu rozlał, ale tak, no skład oczywiście glicerol, wanilia, nikotyna, no i dimetryporazino alpari pa pa para pa. Nie wiem, o co chodzi. Dobra, koszt liquidu to był chyba 12,90, ale ktoś tam polecił mi, więc spróbujmy. No wiadomo, Hangsen jak Hangsen, każdy smakuje tak samo. Chińczycy wysyłają testery, każdy to testuje i wybiera odpowiednie smaki i wypuszcza je pod swoim logiem. Zobaczmy, jak to pachnie. No i pitaja ma bardzo charakterystyczny zapach. Ja osobiście miałem okazję w Niemczech jeść smoczy owoc. Jest on bardzo słodki, delikatnie kwaskowaty. No i tutaj można czuć wzmiankę delikatną pomiędzy truskawką a czarną porzeczką. Jest to słodki liquid, jednocześnie troszkę kwaśny. Znaczy zapach, no. No i tak to mniej więcej pachnie. Mówię, to jest połączenie pomiędzy porzeczką a truskaweczką. Vision 1300 i stary jak świat MT3S. No więc spróbujmy, jak to smakuje. Nie dziwcie się, że tak mało dymu, ale i tak cud, że jeszcze to działa. Mega mi przypomina smak pitai, smaku pitai z fajki wodnej, z jakiegoś tam tytoniu. No i w smaku jest tak jak w zapachu. Połączenie truskawki z czarną porzeczką, słodziutki, delikatnie kwaskowaty aromat. Myślę, że przypadnie do gustu każdemu, kto lubi takie eksperymentalne smaki. No i dlatego też ten liquid jest, no myślę, że takim znośnym liquidem do opalenia na co dzień. No i na pewno znajdzie swoich zwolenników. Oczywiście tych, którzy lubią słodkie smaki. Trzymajcie się, pozdrawiam Was. Hej!